Hola, amigos. <laughs> Witam Was serdecznie, moi widzowie. Jesteśmy w Hiszpanii słonecznej. Przepiękny dzień. Mamy dwudziesty siódmy listopad. Godzina dziesiąta. Słoneczko jest tam. Piękna sceneria. Eee, jesteśmy na wybrzeżu, mniej więcej sto kilometrów od Almerii. No i co? Jest pięknie. Jest bardzo pięknie. Jednakże chciałem powiedzieć, że nie będę tam już składał tych filmów na, na YouTube. Szkoda mi czasu. Eee, szkoda mi go marnować, ponieważ zajmuje to masa, masę czasu. Montowanie tego, nagrywanie, chodzenie z kamerką, ustawianie, później, później wrzucanie tego yy, do sieci. Dzisiaj próbowałem, tam stworzyłem jeden film. Dzisiaj próbowałem i wyszło mi, że muszę je spędzić dwie godziny.
Hej ty dupalu.
Hej ty dupalu!
<laughs> Ej, ej, spokojnie.
Hej ty dupalu! Hej ty dupalu!
Dupelu.
I wyszło mi, wyszło mi, że muszę spędzić czas przed monitorem dwie godziny, żeby to wrzucić, opisać i tak dalej. Szkoda mi czasu. Nie po to rzucałem to i zmieniam to życie, żeby, żeby spędzać go na e, nagrywaniu, nagrywaniu, montowaniu filmów. E, będę może wrzucał jakieś shorty. E, na pewno będę wrzucał sprawy techniczne z kampera, ponieważ e, kamper zostaje z nami na dłużej. E, nie będę go e, za specjalnie, zas, nie będę go, no chcę, żeby został na dłużej z nami. Będę go tam jeszcze modyfikował, różne rzeczy, rzeczy zmieniał, naprawiał, remontował. Jest trochę rzeczy, Ola, jest trochę rzeczy do, do jeszcze do ogarnięcia, więc to będę nagrywał i to będę pokazywał. Te filmiki będę robił, nawet i stąd, jeżeli się takie przydadzą. A resztę czasu poświęcę na życie po prostu, bo jest przepięknie. Jest masa ludzi, które tu się poznaje. No jest fajnie. Jeżeli wy macie ochotę zmienić swoje życie, to nie czekajcie, tylko je zmieniajcie. Naprawdę warto. Mamy trójkę dzieci i z nimi podróżujemy. Jesteśmy już miesiąc poza, poza domem i nie mamy, no nie chce nam się wracać póki co i nie wiem, czy w ogóle wrócimy. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Na razie zmiany są piękne, także nie, <laughs> nie czekajcie na to, na ten moment. Ten moment może nigdy nie nadejść, jak go sami sobie nie, nie powiecie, że to teraz, tu i teraz, to jest najważniejsze. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jest piękna plaża. Dzisiaj jest mało ludzi, ponieważ jest poniedziałek. Wczoraj było trochę więcej ludzi i była to pełna plaża. Jest ciepło. Mamy listopad. No, czego chceć więcej? To jest raj. Takie życie to raj. Zorganizujcie sobie tak, żeby, żeby, żebyście mogli spędzać w ten sposób życie. Nie czekajcie na jakąś emeryturę czy na coś. Nie warto. Róbcie to tu i teraz.
Yy, także <laughs> pozdrawiam Was bardzo serdecznie i no, coś tam wrzucę, no coś tam będę wrzucał. <laughs> Hola, amigos. Życie jest piękne. A jeśli chcecie <clears throat> być z nami w tej podróży i śledzić to, co u nas się dzieje, to zapraszam Was serdecznie na Instagrama pod hasłem Pan Kajciarz, bądź na Facebooka Jacek Placek, bądź zmienię też nazwę na Pan Kajciarz i tam na bieżąco umieszczam różne ciekawe fotki i to, co się u nas dzieje. Zapraszam do śledzenia, jak ktoś ma ochotę. <laughs> Olas. Poczujcie ten spokój.